Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić do krótkiej recenzji, prezentacji czajników elektrycznych marki BROCK. Marka BROCK jest to nowa marka, która niedawno pojawiła się na rynku. Marka, która oferuje dobrej jakości produkty w przystępnej cenie. No i dzisiaj będziemy mieli okazję właśnie zapoznać się z czajnikami elektrycznymi tego producenta. Zobaczymy sobie oczywiście, jak one zostały wykonane i w jakie funkcje zostały też wyposażone. Oczywiście najprostszym czajnikiem jest model WK 9904. Następnie mamy model WK 9806 RD i atutem tego czajnika jest wbudowany termometr analogowy, dzięki któremu będziemy cały czas mogli obserwować, jaka jest temperatura wody wewnątrz czajnika i to jest, myślę, ciekawa funkcja. Natomiast ten ostatni czajnik to jest model WK 2201 LL i jest to czajnik szklany z podświetleniem LEDowym i z możliwością ustawiania sobie dowolnej temperatury na czajniku, czyli możemy na przykład ustawić temperaturę 60 stopni, 70, 80, 90 lub też 100 stopni. Natomiast jak może już zauważyliście, wszystkie czajniki posiadają jednakową moc. Jest to od 1850 do 2200 W i wszystkie czajniki posiadają pojemność 1,7 litra. Ok, czajniki mamy, jak widzicie, już wypakowane. No i teraz zacznijmy od tego najprostszego czajnika, czyli modelu WK 9904. Czajnik, zobaczcie, w całości wykonany z tworzywa sztucznego. W tym miejscu oczywiście mamy podgląd poziomu wody, skala, identyczna skala jest z drugiej strony czajnika. Od spodu taka wstawka ozdobna z jakiegoś tutaj aluminium. No i włącznik czajnika tutaj w tej dolnej części, włącznik podświetlany, to jeszcze zobaczymy. Od spodu oczywiście złącze do podłączenia tutaj zasilania, czyli tej podstawy. I teraz zobaczcie do wnętrza tego czajnika. Jak widzicie, nie mamy tutaj grzałki takiej odkrytej, tylko grzałka jest ukryta w podstawie tej metalowej i myślę, że to jest zdecydowanie lepsze rozwiązanie, szczególnie jeżeli chodzi o tutaj czyszczenie i użytkowanie tego czajnika. Poza tym mamy tutaj oczywiście wszędzie tworzywo sztuczne. Jeżeli chodzi o tą podstawę, gdzie oczywiście mamy złącze elektryczne, to wykonana tutaj z tworzywa sztucznego. To tworzywo mogło być zdecydowanie lepszej jakości, ale myślę, że nie powinno sprawiać jakichś większych problemów. Zintegrowany przewód o długości 70 cm.
I oczywiście jest to podstawa obrotowa, czyli ten czajnik możemy sobie tutaj dowolnie obracać, ustawiać w takiej podstawie. Teraz przejdźmy do naszego drugiego czajnika, czyli modelu WK9806. Jak może zauważyliście, tutaj mamy już zupełnie inną jakość wykonania. Przede wszystkim czajnik w całości jest wykonany z metalu i na wierzchu tego metalu mamy tutaj tworzywo sztuczne, takie ozdobne, w którym znalazł się właśnie termometr pokazujący nam temperaturę wody wewnątrz czajnika. Więc mamy tutaj czajnik znacznie lepiej wykonany, też bardzo ciekawie prezentujący się pod względem designu. No i przede wszystkim czajnik z pomiarem temperatury wody wewnątrz tego urządzenia. Teraz jeżeli chodzi o sprawdzanie poziomu wody, to tutaj on znajduje się pod tą rączką. Może nie jest to najlepsze miejsce, ponieważ jeżeli tak sobie postawimy ten czajnik, to nie widzimy, ile mamy wewnątrz wody. Musimy patrzeć pod kątem i to okienko też jest dość wąskie. Natomiast jest tutaj skala również rozrysowana, więc bez problemu ten poziom jesteśmy w stanie wody sprawdzić. Od spodu również złącze do tutaj zasilania tego czajnika. Również czajnik jest tutaj w pełni obrotowy, czyli możemy sobie go tutaj obracać w dowolnym kierunku, natomiast tylko z jednej strony mamy termometr. Zaglądnijmy może do wnętrza tego czajnika. I teraz jak widzicie, również całe wnętrze czajnika jest wykonane z metalu i również grzałka jest ukryta w podstawie. Tak więc również w przypadku tego czajnika mamy ułatwione jego czyszczenie. Nie mamy tutaj tego problemu z osadzaniem się kamienia bezpośrednio na grzałce. I też może jak tutaj widzicie wewnątrz mamy sondę od tego termometru, sondę, która będzie mierzyła temperaturę wody w czajniku. Podstawa również posiada przewód o długości 70 cm. No i teraz przechodzimy do naszego ostatniego modelu, czyli czajnika WK 2201LL. Czajnika, który ma, jak widzicie, szklany zbiornik na wodę. Od góry mamy wstawki metalowe, podobnie jak też od dołu. Jeżeli chodzi o funkcję, również jest to czajnik w pełni obrotowy, więc możemy tutaj go dowolnie ustawiać. No i teraz może zobaczmy go nieco z bliższa. Jeżeli chodzi o główne różnice konstrukcyjne, to tym razem nie mamy włącznika mechanicznego, tylko jest włącznik elektroniczny, włącznik z regulacją poziomu temperatury wody, czyli możemy sobie ustawiać tę temperaturę w zakresie od 60 do 100 stopni.
Możemy to regulować i mamy też tą funkcję podtrzymania temperatury wody. Poziom wody możemy sprawdzić na tej skali tutaj bezpośrednio na szkle czajnika. Taka sama skala jest również po drugiej stronie, więc niezależnie od tego, jak ten czajnik ustawimy, będziemy dokładnie widzieć poziom wody w tym czajniku. No i teraz tutaj wewnątrz, tutaj nie musimy otwierać czajnika, żeby zobaczyć, że również grzałka jest ukryta w podstawie tego czajnika. Tak więc również czajnik bardzo łatwy do utrzymania w odpowiedniej czystości. Ok, no i jeżeli chodzi o ten przewód, również 70 cm razem z tyczką. I teraz zobaczcie sobie działanie tego właśnie termometru w czajniku WK9806, czyli mamy tutaj teraz temperaturę jakieś 90, pewno 5 stopni na tym czajniku. Może sobie jeszcze raz podgrzeję wodę do 100 stopni, żebyście zobaczyli, jak wygląda tutaj kwestia tego pomiaru temperatury. Jak słyszycie, woda zaczyna się nam gotować, podgrzewać i temperatura tutaj na tej wskazówce też, jak widzicie, rośnie i w tym momencie dochodzi nam tutaj prawie do 100 stopni. I teraz, jak widzicie, mamy 100 stopni, czajnik nam się automatycznie wyłączył, woda jest zagotowana. No i teraz zobaczmy sobie działanie czajnika WK2201. I teraz jeżeli chodzi o sterowanie tym czajnikiem, mamy tutaj panel dotykowy, sensoryczny wraz z wyświetlaczem. Na wyświetlaczu widzimy od razu temperaturę wody, jaka obecnie znajduje się w czajniku, czyli 22 stopnie. Być może teraz na filmie widzicie, że ten wyświetlacz Wam tak miga, natomiast oczywiście w rzeczywistości on świeci światłem ciągłym, jest to tylko efekt kamery, która tak reaguje na wszystkie wyświetlacze LCD. Jak widzicie, możemy sobie wybrać teraz temperaturę wody, jaką chcemy uzyskać w tym czajniku. Może być to 60, 70, 80, 90 lub 100 stopni, więc to możemy sobie tutaj ustawić. I jeżeli na przykład wybierzemy sobie 60 stopni, klikamy Start. Jak widzicie, na czajniku zapaliła nam się dioda w kolorze zielonym, czyli wiemy, że będziemy tą wodę podgrzewać do temperatury właśnie 60 stopni i ta woda teraz jest podgrzewana. Ustawmy sobie teraz temperaturę 70 stopni, czyli kolor niebieski podświetlenia na czajniku. Przechodzimy do temperatury 80 stopni. Tym razem podświetlenie mamy tutaj w kolorze żółtym. Ustawiamy sobie 100 stopni, podświetlenie w kolorze czerwonym i jak widzicie mamy 100 stopni. Czajnik automatycznie się wyłączył, woda jest przygotowana, gotowa do użytku. Jeżeli byśmy teraz przez 3 sekundy przytrzymali przycisk Power, to przejdziemy do funkcji podtrzymania temperatury wody i wówczas jeżeli temperatura spadnie poniżej 85 stopni, to czajnik automatycznie się uruchomi i znowu podgrzeje nam do 100 stopni i ta funkcja będzie działała przez 2 godziny.
I teraz podsumowując, mamy tutaj trzy czajniki marki BROCK. Wszystkie czajniki są czajnikami na podstawie obrotowej 360 stopni, czyli możemy tutaj dowolnie je ustawiać. Natomiast tak, pierwszy czajnik wykonany w większości z tworzywa sztucznego. Tutaj jedynie podstawa wraz z tą ukrytą grzałką jest ze stali nierdzewnej. Tak więc najmniej tego rodzaju czajnik Wam polecam ze względu głównie na ten mikroplastik, o którym teraz tak dużo się mówi, więc raczej do zastosowań okazjonalnych. Następnie mamy już czajnik wykonany praktycznie w całości ze stali nierdzewnej, przynajmniej jeżeli chodzi o ścianki czajnika, podstawę, ukrytą grzałkę. Jedyny tutaj plastyk znajduje się niestety w tej pokrywie, więc szkoda, że producent też w tym elemencie nie postarał się, żeby on również był wykonany ze stali tutaj nierdzewnej. Wówczas ten czajnik byłby praktycznie idealny. Jego dużym atutem jest też oprócz designu wbudowany tutaj termometr analogowy, na którym możemy cały czas obserwować temperaturę wody, która znajduje się w czajniku. Trzeci z czajników jest wykonany tutaj, zobaczcie, ze szkła borokrzemianowego oraz ze stali nierdzewnej, czyli tutaj również bardzo dobra jakość wykonania. Natomiast zauważcie, że ta pokrywa też niestety jest wykonana z tworzywa sztucznego i to jest też jedyny element, co do którego można by tutaj mieć w tym czajniku uwagi, więc szkoda, że też ten element nie został już wykonany ze stali nierdzewnej. Natomiast plusem tego rozwiązania jest cyfrowy wyświetlacz, na którym możemy sprawdzać temperaturę wody. Mamy różne podświetlenie dla różnych temperatur wody. Możemy też zaprogramować czajnik, żeby podgrzewał wodę do 60, 70, 80, 90 lub 100 stopni. I mamy też to dwugodzinne podtrzymanie temperatury 100 stopni w tym czajniku. Tak więc to są jego atuty. Tyle z mojej strony. Jestem bardzo ciekaw Waszego opinii, który z tych czajników Wam się spodobał, który z tych czajników byście polecili innym użytkownikom. Tak więc dzielcie się w komentarzach swoimi spostrzeżeniami, uwagami odnośnie tych czajników elektrycznych. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Jeżeli materiał był dla Was przydatny, podobał Wam się, to oczywiście proszę Was jak zwykle o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!